A jak
A może sobie tak siądziemy na tej sofie na chwilę i sobie po prostu po posiedzimy i odsapniemy.
B jak
Byłem w niebycie.
C jak
Co wam powiem, to wam powiem, macie szczęście.
D jak
Dzień dobry, la la la.
E jak
Ej, przypomniałem sobie, że jestem obrażony.
F jak
Faktycznie zamontował.
G jak
Gdzie jest narrator, kiedy jest potrzebny?
H jak
Hej, no ja też chcę być mądry, zdrowy i piękny.
I jak
I niby ja mam wejść w ten piecyk, tak? O matku.
J jak
Jestem komandor Kretes. Niezmiernie mi miło was ratować.
K jak
Kluczowy element tego chorego pomysłu.
L jak
Lejek. Jak zwykle, bez niego ani rusz.
M jak
Masz trochę kebabu na wąsach.
N jak
Nie wsiądę na miotłę.
O jak
Oto dzielny pies Reksio, a ja się nazywam Kret Kretes.
P jak
Poczekam tu sobie, może się zdrzemnę nieco.
R jak
Rzeczywiście, amonity od pana.
S jak T jak
Skąd to masz? Trochę umiem krecikiem, o, o tak, ale nie dłużej niż pięć minut.
U jak
Uratować kilka kur.
W jak
Wężem pięć, łączymy beczkę dwa z tubą. Yy, też dwa, no patrz.
Z jak.
Zostawiłem makaron na gazie.